Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania czytania na sierpień 2023 dla zodiakalnych byków. To jest czytanie ogólne, przypominam, więc proszę brać dla siebie tylko to, co czujecie, że do Was pasuje. Co dla byka w sierpniu? Czytanie ogólne, sierpień dla byka. Byk. Oczywiście, jeżeli ktoś ma również planety osobiste albo ascendent, Wenus, Księżyc w byku, też może tutaj odnaleźć jakieś wskazówki dla siebie. Co mamy na spodzie talii? Konflikt. Piątka buław to karta, która mówi o tym, że możemy mieć odmienne zdanie od innej osoby, od drugiej strony, lub sami możemy mieć wątpliwości i w związku z tym walczymy w głowie sami ze sobą. Taki wewnętrzny konflikt, tak? Czyli pojechać, nie pojechać, zostawić, nie zostawiać, nie wiem, wziąć to czy nie brać. Więc tutaj takie mogą być też wątpliwości. Zaczynamy. Wy w tym miesiącu 8 monet. Praca, zaangażowanie, praca zawodowa, praca zarobkowa i w ósemce monet to nie jest tylko taka praca, gdzie my robimy swoje, takie wypełniamy etat i wychodzimy. To jest zaangażowanie dużo większe, taka praca po godzinach, praca dodatkowa, tak? Jakaś dodatkowa realizacja jakiegoś projektu, to w ogóle zaangażowanie w coś tak jak powiedziałam, na więcej niż 100%. Wyzwanie dla Was, głupiec. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? As buław. Macie dwie karty, które mówią o początku. Co było w przeszłości? Siódemka kielichów. O czym myślicie? Siódemka mieczy. Możecie się czuć oszukani. Albo chcecie wybrnąć z jakiejś sytuacji. Co w najbliższym czasie? Księżyc. Wasze nastawienie 10 kielichów. Wasze otoczenie świat. Czego nie widać? Paź monet. I rezultat królowa buław. To, że pracujecie, to jakby mnie nie dziwi, bo byki są w ogóle takim znakiem, który bardzo poważnie traktuje pracę. Natomiast to nie musi być tylko praca zawodowa, tak jak wcześniej wspomniałam. Natomiast Wy macie tutaj rzeczywiście taki pomysł może na coś nowego, coś nowego chcecie zrobić, może chcecie czegoś nowego spróbować, bo ta karta by tutaj leżała, tak? Ja ją tylko odłożyłam, żebyście Państwo wszystkie karty widzieli. Jeszcze zobaczę, czy na podglądzie wszystko widać.
Aha, chyba mi zjeżdża tutaj ten... <laughs> Teraz widzę, że chyba ten... Ja sobie ustawiam, a potem tutaj się ta kamerka obniża. No dobra, no trudno. Nie będę jej trzymać, skoro mam się zajmować kartami. I bardzo możliwe, że wy chcecie coś nowego zrobić, coś zacząć, coś zaryzykować, wejść w coś, czego wcześniej nie robiliście. Ciekawostka, bo wzięłam karty, z których będę do pytania robić i macie maga, czyli jedynka, jedynka, jedynka. Wiecie, to jest zero, ale no to też jest początek, tak? To jest początek, pierwsza karta w ogóle w tarocie. Więc jakiś czas się, jakieś sprawy się domykają, jakiś czas się kończy, jakiś cykl się kończy, może nie czas, cykl się kończy, natomiast wy jesteście gotowi w coś się mocno zaangażować, dużo zaryzykować. Karta głupca mówi o takim wejściu bez zbytniego zastanawiania się, co dla was tak naprawdę jest może mało charakterystyczne, bo byk raczej lubi wszystko zaplanować, lubi wiedzieć, co go czeka, a tutaj jest takie trochę pójście na żywioł. Rzeczywiście, as buław to jest pójście na żywioł, to jest pasja, to jest aktywność, działanie, rozpoczynanie czegoś nowego. No i właśnie taki ogień do działania, taki, jakiego to użyć określenia, bo as buław to jest tworzenie, działanie, robienie czegoś, to jest także energia seksualna, czyli energia kreacji, kreatywności. Więc myślę, że tutaj coś nowego będziecie chcieli tworzyć. Jakieś plany pewnie robiliście i od tych planów mogło Wam się w głowie zakręcić, od tych możliwości, które macie ewentualnie przed sobą, żeby coś wybrać. Ta siódemka tej siódemce jest nierówna, natomiast siódemki to są takie karty bardzo duchowe. I tutaj jest dużo emocji, dużo możliwości, nie wiem co zrobić, nie wiem co wybrać, ale tak już bardziej racjonalnie, rozumowo, w siódemce mieczy chcę z tego wybrnąć. Chcę tak to jakoś sprytnie obejść, żeby tutaj nikt nie ucierpiał, zwłaszcza ja. Natomiast siódemka mieczy może też mówić o tym w tej pozycji, że czujecie się przez kogoś oszukani, że może obawiacie się, może uważacie, że ktoś nie jest uczciwy wobec was, że ktoś was okrada albo może okraść, że czegoś nie wiecie, że jesteście cały czas niedoinformowani, dlatego że karta księżyca o tym mówi. Tak jakby się tutaj jeszcze coś nie wyjaśniło. Natomiast, bo księżyc to tajemnica, natomiast te trzy karty koło siebie, plus jeszcze ta, mogą świadczyć o jakimś ukrywanym romansie, więc to też dla niektórych. To jest oszustwo, królowa buław, kochanka, księżyc, spotkania pod osłoną nocy, dziesiątka kielichów, związek, miłość, relacja. Więc tu dla niektórych, przypominam, bierzecie tylko to, co czujecie. Wasze nastawienie 10 kielichów ewidentnie uczuciowe, emocjonalne, takie prozwiązkowe, powiedziałabym, otwartość na tworzenie związku, na miłość, na zbliżenie się z kimś. Wasze otoczenie, świat. Być może gdzieś poznacie kogoś w czasie jakiegoś wyjazdu, być może ktoś do Was przyjedzie, ktoś Was odwiedzi, ktoś, kto nie jest na miejscu, tylko gdzieś z daleka. Ja dopytam oczywiście o tą kartę, bo to jest bardzo, bardzo szerokie znaczenie tej karty, natomiast to jest też domykanie jakiegoś cyklu, tak jak wcześniej powiedziałam, więc u kogoś może coś się kończy, może jakieś sytuacje z końcem relacji, z końcem, nie wiem, ukończeniem szkoły, nie wiem, zdaniem dyplomu, czy nie wiem, rozwiązanie umowy o pracę, czy awans na przykład, bo poza tym, że się coś kończy, to też otwierają się nowe możliwości. I te nowe możliwości są też w karcie Pazia Monet, który pokazuje, że trzeba się czegoś douczyć, żeby coś zrobić, żeby zarobić, to trzeba się czegoś douczyć. Trzeba jakieś może nowe kwalifikacje zdobyć, może na jakiś kurs iść, może jakieś doczytać coś. To jest karta, która pokazuje osobę na stażu, na praktyce, jakiegoś ucznia, studenta, tak? Więc tutaj ewidentnie edukacja się na plan pierwszy wysuwa. Natomiast to jest też wasza energia i wy jesteście, tak jak powiedziałam, zaangażowani, więc jakby tutaj być może sobie jeszcze z tego sprawy nie zdajecie, ale być może pójdziecie w tym kierunku, bo Królowa Buław na to wskazuje. Królowa Buław to jest kobieta, która przechodzi do działania. To nie jest ktoś, kto będzie czekał i się zastanawiał. Czyli tak jak powiedziałam, to jest takie mało w waszej energii, natomiast tutaj wy jesteście zdecydowani na działanie, czyli podstawa i zakończenie to jest działanie, aktywność, czyli energia buław. Królowa Buław, ona jest pewna siebie, ona, że tak powiem, przejmuje pałeczkę i rusza do przodu. Więc w zależności od tego, w jakim kontekście tu, w jakim kontekście słuchacie tego czytania, może to dotyczyć różnych sfer. Może to dotyczyć i sfery zawodowej, i sfery prywatnej, takiej związkowej, jakiejś relacyjnej, bo tak jak wcześniej wspomniałam, takie historie też mi się tutaj pokazują. Mało tego, to co wcześniej wspomniałam o tym romansie, mamy tu jeszcze asa buław, a as buław to jest karta seksualności, więc tutaj bardzo dużo się może dziać. No dobra, dopytamy o parę rzeczy, może coś się wyjaśni.
Ok. Najpierw zacznę od tego głupca. O co chodzi? Co to za wyzwanie? Ewidentnie coś tutaj będziecie zmieniać, coś się kończy, coś się zaczyna. Wyzwaniem dla Was jest to, żeby... I to chyba chodzi o to, żeby dosyć szybko podjąć decyzję, żeby zmienić patrzenie na to, czyli tak trochę wyjście, w Waszym przypadku wyjście z takiego działania wcześniej zaplanowanego, wszystkiego tak przygotowanego. Tutaj nie ma na to czasu. Jak jest wieża i głupiec, to po prostu idę. To jest tak, jakbyście w ostatniej chwili wpadli na peron, gdzie pociąg za chwilę ma odjeżdżać. Tu nie ma czasu na to, żeby się zastanowić, czy to ten pociąg, czy nie. No miał być tutaj, dobra, wsiadam, jadę. Najwyżej trudno, wysiądę na najbliższej stacji. To jest taka energia. To jest coś, co może Was bardzo zaskoczyć, ale ja tu widzę, że Wy... Tu gdzieś jakaś przychodzi, jakiś impuls z zewnątrz, przychodzi jakaś inspiracja. O, tak bym powiedziała. No i mówię, w siódemce kielichów jest bardzo dużo możliwości, bardzo. Tu jest paź buław jeszcze, as buław, paź buław i królowa buław. Powiem tak, dla niektórych, dla bardzo niektórych pewnie, możecie poznać kogoś młodego z wielką pasją. To może być historia romansowa, ale nie tylko. To może być też historia każda inna, tak? Gdzie ta osoba taką energię ma, taką emanuje, takim, wiecie, <laughs> rozsiewa wokół siebie taki jakiś, no energia to chyba jest, to jest słowo albo inne mi przychodzi teraz do głowy, że wam się to udziela. I w związku z tym wy chcecie za tym iść. Natomiast no, macie trochę zawrót głowy. To jest ktoś, kto wam bardzo może zawrócić w głowie. Ktoś, kto jest bardzo inspirujący, bardzo ciekawy, bardzo rozmowny, łatwo nawiązuje kontakty. To może być też ktoś, kto was namawia na przykład do jakiegoś biznesu, do jakiegoś projektu, żeby to zrobić już. Natomiast ja się zastanawiam, czy na przykład tutaj mi się coś takiego pokazuje, taki projekt. Wy możecie myśleć, że to jest nieuczciwe, że na przykład to może być jakiś przekręt, że ten ktoś was namawia do czegoś, co jest, czwórka kielichów, co jest nieuczciwe i wy możecie w ogóle nie chcieć w to wejść. Powiem tak, będą osoby, które jeżeli zdążą wsiąść do tego pociągu, o którym powiedziałam wcześniej, to okej, pójdą w to. Natomiast są osoby, które się będą bardzo zastanawiać, bo mogą myśleć, że to jest nieuczciwe, że ta osoba może się nie zna na tym, albo że ma po prostu takie jakieś niecne zamiary. Księżyc rzeczywiście mówi o tajemnicach. Czy one wyjdą na jaw? Tak, okaże się. Karta Księżyca i As mieczy to jest właśnie To jest wyjście z takich domysłów, spekulacji, jakiejś niewiadomej, as mieczy przecina to wszystko. Jasna sprawa. Wszystko wychodzi na jaw. I jak już wszystko będziecie wiedzieć, to już tutaj możecie działać. To tak wygląda, jak wy byście się musieli najpierw dopytać, zorientować, żeby się poczuć pewniej. Tylko jeszcze raz powtórzę, wyzwaniem, jakbyście mieli na to czas, to owszem, ale wyzwaniem jest to, że wy macie to zrobić już. Czyli może być taka sytuacja, że ktoś powie, słuchaj, ale nie ma czasu, ty musisz mi w ciągu pół godziny odpowiedzieć, czy tam w ciągu tygodnia, tak, no jakiś tam czas, że to jest na tyle szybko, subiektywne odczucie, że to jest szybko. No dobra. Dobra, z otoczenia nic Wam tutaj nie grozi, jakaś osoba spod znaku Strzelca mi się tu pokazuje. Generalnie jesteście nastawieni na kooperację, na współpracę, na innych ludzi, otwarci, jak najbardziej tak. Ale tak jak powiedziałam, bardzo możliwe, że trzeba będzie się czegoś douczyć, co może być dla Was trudne. Wy możecie nie chcieć się już nowych rzeczy uczyć. Wy możecie powiedzieć, nie, ja nie chcę się męczyć. Druga historia, paź monet, czyli ta osoba, która może gdzieś tam Wam coś proponować, tylko tutaj raczej to by chodziło właśnie o te kwestie takie bardziej zawodowe, szkoła, nie wiem, jakieś kursy. Wy możecie, tak jak powiedziałam, nie za bardzo ufać, nie za bardzo chcieć i możecie w ogóle nie wejść w to, albo no jakiś tutaj chyba brak zaufania jest. Zastanawiacie się, czy to jest zupełnie uczciwe. No dobra, ale macie na końcu królową buław, czyli osobę bardzo pewną siebie. I ta osoba bardzo pewna siebie, jak chce i zdecyduje się, to może bardzo dobrze na tym wyjść. Czyli z tego czytania powiedziałabym tak, ryzyko się opłaci. Jeżeli pójdziecie w to, tylko że to mówię, to może stanąć coś na głowie, ostrzegam. Tu już ta osoba tutaj ewidentnie na głowie wszystko stanęło, już tutaj, już w tym momencie, czyli jakby to teraz już się dzieje. Natomiast głupiec i wieża, no to jest taki przewrót, że po prostu to jest salto, to jest po prostu salto. No tak jak powiedziałam, możecie niezbyt chętni być, żeby w to wejść, ale tu się dużo rzeczy będzie działo, to znaczy dużo wy będziecie mieli do zrobienia. Jaka rada dla Was na ten miesiąc? Zobaczcie. Ta siódemka kielichów się powtarza. Już mówię, co oznacza siódemka kielichów. Siódemka kielichów mówi tak, jest dużo szans, dużo możliwości, tylko wybierz dobrze. No i teraz, co ja mam Wam powiedzieć? Niektórzy zaryzykują, inni nie zaryzykują. Decyzja zawsze należy do Was. Wiadomo, że Wy najlepiej wiecie. Pamiętajcie, najważniejsze kierować się swoją intuicją. Może jakieś inspiracje, może jakiś impuls przychodzi, może coś usłyszycie i powiecie, to jest znak na przykład. Generalnie siódemka kielichów, wybierz dobrze, nie daj się naciąć. Tyle ode mnie, życzę Wam udanego miesiąca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.